Strefa dedykowana funduszom europejskim, prezentacje pierwszej pomocy, występy lokalnych artystów, koncert gwiazdy i wiele więcej. Takie atrakcje czekały na uczestników rodzinnego pikniku europejskiego w Trzebieszowie 6 października.
W ostatniej kadencji, minionej kadencji, udało nam się pozyskać aż 360 milionów złotych z różnych źródeł zewnętrznych, dokładając do tego własne pieniądze, mówimy tylko o inwestycjach powiatowych, to sądzę, że ta kwota przekroczyła pół miliarda, ale myślę, że to w całym powiecie widać. Ale też gminy nie pozostawały w tyle, bo i gmina Trzebieszów, i gmina Wojcieszkow, i gmina Stanin, i miasto Stoczek, gmina Stoczek. Dosłownie nie było takiej gminy, nie było takiego samorządu, który by nie korzystał właśnie ze wsparcia unijnego.
Powiat Łukowski pokazuje, że można te fundusze wykorzystywać bardzo efektywnie i efektownie, bo efektownie to jest 1 300 000 000 złotych wydanych na inwestycje w ostatniej perspektywie i w tej perspektywie, w początku tej perspektywy, czyli od roku 2014 do dzisiejszego dnia. 880 milionów dofinansowania z Unii Europejskiej. Czyli są duże pieniądze, które weszły do powiatu łukowskiego i do tej uroczej gminy Trzebieszów.
Rozpoczęcie nastąpiło pikniku przy akompaniamencie naszej orkiestry strażackiej z Trzebieszowa. Także oni tutaj nas wprowadzili na ten piknik. W tym momencie występują dzieci z zespołu szkolno-przedszkolnego w Trzebieszowie. Trzy grupy. Mamy tutaj swoje stoiska. Mamy stoiska z kół gospodyń wiejskich, które przygotowali nam pyszności. Zapraszam wszystkich na te pyszności. Mamy tutaj strażaków, wszystkie jednostki z terenu naszej gminy, 12 jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej, także bierzemy udział praktycznie maksymalnie jak możemy, a widzę też bardzo dużo mieszkańców naszej gminy, także cieszę się bardzo, że skorzystali z tego zaproszenia.
Powiat Łukowski Ma bardzo dużo do pokazania, jeżeli chodzi o inwestycje zrealizowane z funduszy europejskich. Chciałabym podkreślić, że to właśnie przedsiębiorcy, jednostki samorządu terytorialnego, organizacje pozarządowe zrealizowały aż 453 umowy, czyli tyle inwestycji zrealizowano na terenie powiatu łukowskiego z obszaru edukacji przedszkolnej, zawodowej, ogólnokształcącej, infrastruktury ochrony zdrowia, ale również z zakresu innowacyjności, badań przemysłu przez przedsiębiorstwa. Same instytucje na terenie miasta zrealizowały 161 inwestycji. Ogólnie rzecz biorąc, wszystkie inwestycje na terenie powiatu łukowskiego obligują na pulę 1 300 000 000 złotych, więc jest to bardzo ogromna pula, z czego dofinansowanie to prawie 900 milionów złotych z Unii Europejskiej.